Witam bardzo serdecznie, z tej strony Arkom, a dzisiejszy tytuł odcinka jest nie bez przyczyny. Otóż porozmawiamy sobie o wyrwanych zawiasach w laptopie. Ja mam tutaj taki laptop, który już został poddany naprawie i w tym momencie pracuje już wszystko bardzo dobrze, ale zaraz poznacie jego historię. Otóż laptop ten trafił do mnie z pozoru z bardzo prostą usterką. Wyłącza się w trakcie pracy oraz miał zostać doprowadzony do stanu użytku. I to drugie zdanie było do mnie dosyć dziwne, ale jak się okazało, dosyć szybko zauważyłem, o co chodzi. W momencie, kiedy otworzyłem laptop, cała ta górna część tutaj pracowała. Tak jakby ją chciało wyrwać po prostu z całą obudowę tutaj do góry. Zanim zacząłem go rozkręcać, pierwsze co zrobiłem, załączyłem laptop, aby jeszcze zbadać przyczynę, dlaczego się wyłącza. Otóż jak się okazało, nie włączał się wentylator. Więc wstępna diagnoza: spalony wentylator i powinna się sprawa rozwiązać. Druga część, zaczynam rozbierać laptop, aby dostać się do wnętrzności, ocenić, jak duże są straty, jak bardzo są powyrywane te mocowania na zawiasy. Nawet specjalnie się nie przygotowałem do tego filmu, nie nagrałem tego rozkręcania, ponieważ myślałem, że będzie szybka naprawa. To jeszcze nie koniec, ponieważ wyrwane mocowania to wcale nie jest taki duży problem, ponieważ można kup- dokupić yy, dół obudowy, założyć wszystko, poskładać i wszystko będzie działać, wszystko będzie hulać. Ale tutaj się pojawił problem. Otóż jest to laptop emachines. Jest to oddział firmy Acer. Jeszcze tak wam pokażę. Jest to oddział firmy Acer. Wszystko by było fajnie. Zaczynam szukać części. Okazuje się, że jak kamień w wodę przepadł, nie ma żadnych dostępnych części do tego modelu, jeżeli chodzi o obudowę. W momencie, kiedy zacząłem rozbierać laptop, zauważyłem, że ktoś już wcześniej do niego się dobierał, że problem z wyrwanymi zawiasami już występował. Ponieważ było mnóstwo kleju, który możecie zobaczyć na załączonych zdjęciach. Po rozkręceniu, jak się okazało, że obudowa już była klejona, naprawiana, okazało się, że wewnątrz wędruje bardzo dużo resztek obudowy. Przypuszczam, że ktoś, kto przede mną go naprawiał, nie wysprzątał tego. Ogólnie wyglądało to tak, jakby sama na, same klejenie było yy, bez wyciągania płyty głównej, ponieważ klej nawet znajdował się na chłodzeniu.
Mało tego, wentylator nie pracował, ponieważ resztki obudowy, które wędrowały wewnątrz, właśnie znalazły się w środku wentylatora, co spowodowało jego zablokowanie oraz automatycznie spowodowało to, że laptop się wyłączał. Czyli osoba, która przede mną to naprawiała, doprowadziła do takiego zaniedbania, że po prostu laptop był nieużyteczny. Z braku części zamiennych trzeba było podjąć naprawę, czyli trzeba było kleić. Trzeba było wszystko od podstaw yy, przygotować, mocowania yy, zatopić na nowo, czyli użyć odpowiedniego kleju. Ja używam takiego sprawdzonego przeze mnie kleju, jest on na tyle mocny, że bardzo dobrze wiąże się z, z obudową, a zarazem jest na tyle elastyczny, że w momencie, kiedy obudowa pracuje, nic nam tutaj nie pęka. Spokojnie, ta kropelka jest tylko po to, aby złapać te elementy, aby się nie ruszały w trakcie klejenia, także nie bójcie się, nie jest to klejone na kropelkę czy superglue, jak to tam woli. Tak widzę hejt w moich komentarzach, że Arkom klei na kropelkę. Także mieszamy klej dwuskładnikowy, który ja używam. Trzeba go porządnie wymieszać, naprawdę porządnie. Ja to tutaj powycinałem tak, żeby to nie trwało za długo. Po dobrym wymieszaniu należy to wszystko nałożyć. Trzeba zalać to, te gwinty, te, te mocowania tego, tych zawiasów bardzo dokładnie. On musi związać z całą obudową, żeby to trzymało. Pamiętajcie, że to wszystko pracuje, więc to musi być bardzo dokładnie zrobione. Jak widzicie tutaj, ja to też będę wszystko przyspieszał, tak żebyście to widzieli dokładnie. Za chwilę zobaczcie, o widzicie, już jest coraz więcej tego kleju. I pamiętajcie, że później taki klej trzeba zostawić na, na przykład na czterdzieści osiem godzin, aby to wszystko miało ręce i nogi. Ale mało tego, osoba, która naprawiała ten laptop przede mną, dokonała tego klejenia obudowy, popełniła kolejny błąd, a mianowicie nie wyregulowała siły zawiasów. I po krótkim czasie doszło do tego, że z powrotem całe mocowania zostały wyrwane. Ja już tą regulację przeprowadziłem. Nie jest to bardzo trudne, możecie zobaczyć to tutaj, jak to robię w międzyczasie. Obudowa z wewnątrz została wysprzątana, wszystko zostało doprowadzone do tego, aby poskładać to i na chwilę obecną nasz laptop otwiera się, zamyka się, pracuje to wszystko bez żadnych problemów. Oczywiście nie ma, jest to na ty-, ta siła jest na tyle, aby nam ta matryca nie otwierała się samoczynnie, ale na tyle jest znowu to ustawione, aby nie powodowała nam problemów z naszą obudową tutaj, w tym miejscu, gdyż jest to poklejone i jak wiecie, po prostu właściwości tej obudowy, czyli jej wytrzymałości, są dużo mniejsze niż oryginalne. W przypadku laptopów ogólnodostępnych nie ma takiego problemu, ponieważ wymieniamy samą obudowę. No chyba że są to naprawdę bardzo drogie obudowy, bo czasami tak się zdarza, to wtedy też można pokleić. Ale zazwyczaj jest tak, że yy, uszkodzenia te dochodzą w obudowach yy, laptopów tanich. Yy, są one tak zwane budżetowe, są te konstrukcje dosyć słabe, dlatego w tamtych miejscach dochodzi do takich uszkodzeń. A tak jak właśnie yy, w tym przypadku yy, siła tego yy, otwierania matrycy tych zawiasów była tak mocna, trzeba było takiej dużej siły użyć, że po prostu wszystko to ulegało uszkodzeniu. Dzięki bardzo za oglądanie mojego kanału. Jeżeli Wam się podobał filmik, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli y, uważacie, że moje poradniki są dla Was przydatne, zostawcie subskrypcję tutaj. E, możecie też zajrzeć na moją stronę internetową lub na mojego fanpage'a na Facebooku, jak i również na Instagramie. Zachęcam, zapraszam i zapraszam do kolejnych moich odcinków. Na razie, cześć!